Dzień dobry. Dzisiaj taki temat. Uzależnienie to nie choroba. To ratowanie siebie. I powiem wam, że sam do tego nie doszedłem. Znalazłem takie hasło i powiem wam, że zgadzam się całkowicie. I co, mógłbym powiedzieć, że zgadzam się i to wystarczy, prawda? Ale to ratowanie siebie, to wam powiem, że wielu osobom tak się jakoś układa, że nie są w stanie zaakceptować siebie na trzeźwo. Mało tego, nie są w stanie zaakceptować otaczającego ich świata. Po pijanemu też im to nie wychodzi, pijąc, ale na trzeźwo też nie. I jak wtedy się wyratować? Kiedy ten ratunek pijącego człowieka już nie pomaga. Okazuje się, że te picie zamiast łagodzić ten ból istnienia, ono wprowadza jeszcze większy chaos, jeszcze większe cierpienie. I tak jest ze wszystkim. Tak jest z tabletkami. Ostatnio miałem takie doświadczenie, zacząłem brać ich coraz więcej. No i osiągnąłem apogeum i zobaczyłem, że już to mi szkodzi. Czyli wszystko. Papierosy też kiedyś były fajne, nie? Wódka też była kiedyś fajna, bo dawała haj. Człowiek nieraz nawet rano nie miał kaca, jakiegoś morala. Wszystko było fajnie, ale wszystko się, słuchajcie, kończy. Jeśli już stwierdzicie, że ten alkohol, narkotyki lub jakiekolwiek inne używki łącznie z jedzeniem wam już nie pomagają, to wtedy trzeba szukać pomocy duchowej, bo to jest tak naprawdę pusta dusza. Jeśli wyjmiesz z niej uzależnienie, to rodzi się pustka.
Nieraz jeszcze w tej duszy mają ludzie niepozałatwiane sprawy, to jest związane właśnie z czwartym i ósmym krokiem, czyli urazy i krzywdy, jakie oni wyrządzili. Ale jeśli to przepracujecie i nadal e, będziecie czuli tą pustkę, to jedyne nasycenie, jakie jest, można sportem, można jakimiś hobby, zajęciami, ale tacy ludzie jak ja w takim wieku tą pustkę powinni zapełnić duchowo, czyli materiałem duchowym. A dla mnie jako osoby wierzącej jest to wiara. Wiara w, i, i to nie, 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 nie jest konkretna religia, to jest wiara w to, że jeśli ja będę robił dobre rzeczy, to ten świat też mi da dobre rzeczy. I to jest często to, co powtarzam w swoich filmach. Źle się czujesz, zadzwoń do kogoś, kto się czuje jeszcze gorzej. Porozmawiaj z nim, a zobaczysz, pomagając jemu, pomożesz sam sobie. To jest tak jak y, przeprowadzić y, kogoś przez jezdnię. Czujecie w sobie jakiś taką odrobinę dobra i zaczynacie się lepiej czuć. I to nie muszą być jakieś wielkie rzeczy, nie? To są właśnie te nieraz te malutkie powiedzenie komuś dzień dobry, powiedzenie komuś fajnie wyglądasz, dziękuję za rozmowę, że mogłem z tobą porozmawiać. Takie proste rzeczy. Jeśli nie wiecie, co, co zrobić, to napiszcie, jak odczuliście ten film. Dajcie lajka, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie te filmy innym. I tak to dobro działa. Mnie się zrobi miło. Jeśli wam to pomogło, to bardzo się cieszę. Bo jesteście wspaniałymi ludźmi, wrażliwymi, jeśli słuchacie tych moich filmów. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.